Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie będziemy grać znowu w Minecrafta. Czemu nie w Brawla? Tak, no bo mi się usunął. Przez tą głupią aktualizację, bo muszę skasować z 10 gier, w tym Robloxa i inne takie, żeby zagrać w Brawla. Więc będzie Minecraft. O, coś mam tu. Więc my sobie go zagramy. No, na nowym serwerze. Tutaj mamy tak. No i musimy zagrać po prostu. I zdobywamy. A właśnie, nie powiedziałem wam, o co chodzi. Zdobywamy, mamy takie coś i możemy się zamieniać w różne moby. No i będziemy mobami różnymi. Ale to jeszcze chwila. Dobra, ja jestem. I możemy sobie na przykład się zamienić w kurczaka. O! Ale ten kot mnie wkurza. O. Ja jestem już. I mamy kurczaka. Ja. Widzicie, jak ja wyglądam? Widzicie to? Ja wyglądam jak kurczak. I ile ja mam HP? Bo jestem kurczakiem. Zbierzmy sobie trochę drewna.
Ja nie chcę być kurczakiem. Krowa. No tak, wszelki wypadek. Świnka. Weźmy sobie krowę. Dobra. Teraz chyba jest git. Sorry, czekajcie. O, jak widzicie, wywaliło mnie z serwera. Więc no. Głupio. To se usunę. To nie jest potrzebne. To tak samo. No i teraz chyba możemy zagrać w tego Minecrafta. Jest, działa. Możemy grać. Mam nadzieję, że teraz się uda. Dzisiaj live, pamiętajcie. Ale nie wiem, czy będzie w sumie. Ale spróbuję, żeby był. Zbieramy sobie trochę drewna. No i zrobimy podstawowe itemy. Ja tam się trochę dokopię do tego naszego kamienia. A bo nie mam kilofa. Co miałem zrobić z tym kamieniem, jak nie mam kilofa? Nie wiem. Idziemy sobie tam na spokojnie. Kopiemy. Musimy sobie trochę wykopać i zdobyć innych villagerów. <laughs> Villagerów, właśnie, villagerem będziemy.
To mega dobry plan. Dobra, idziemy. Świnka, spadaj. Speedrun Minecrafta normalnie. Speedrun Minecrafta. Zamieńmy się znowu w kurczaka. Kurczak. Jesteśmy. Na nie można założyć zbroję, ale już hełmu nie. Więc trochę szkoda. Możemy sobie latać. Ciekawe to jest. Ale mamy naprawdę mało HP. Owcy nie miałem. Też se damy. Idziemy. No, bijemy krówkę. Ale to jest trudno. Jak jesteśmy... Ale chociaż nie zginiemy od upadku. Chcę znaleźć nowe zwierzęta. Albo jakiś creeper. Nie no, creepera nie, bo jak wybuchnę, to zginę, więc to się nie opłaca. Co to jest? Znowu jakiś dziwny cave. Idę tam. Jestem mężczyzną. Mega, a bo ja nie, to nie jest cave. Parkour. Robię parkour. A jest łatwiej. Jest o wiele łatwiej w ogóle tutaj poruszać się, jak ma się czeka. No może. Jestem mniejszy, więc to jest plus. Mogę... Nie, dobra, to tak nie działa, że jestem mniejszy i mogę sobie do bloku. To tak nie działa, niestety. A to nie jest cave. A mi to wyglądało jak cave. Pójdźmy sobie dalej.
Nie możemy zginąć od upadku. To jest naprawdę fajne. Możemy latać. Ja właśnie zdobyłem rybę. Jeszcze jest ten... Dawaj się. Ryba, ryba, ryba. Mamy rybę. Dobra, ej, szybko. Ju. What the fuck? Ej, możemy pływać. Bijemy. Muszę kucnąć. Dobra, idziemy. Jak my wygląda? No trochę dziwnie. Koń. Mamy konika. Ale my wolni jesteśmy. Do konika nie pójdziemy. No nie, no to tak działa. Nie, no ja wolę sobie ten się zamienić w na przykład świnkę. Ja jestem koniem. Teraz jestem koniem. Ale konie są szybsze, szybkie. Ale szybki jestem. Szybki. Mega szybki. No uciekamy stąd. Co dopiero z pokendu. Ej, on ma skakanie, dobra. Jo. Skacze tylko. <coughs> No wiecie, HP. Traci. Moby. Czy nie? Czemu ja widzę same skały?
Dobra, wszystko, co ja powiem, tym się stanę. Chcę być smokiem Netheru. Dobra, ja jestem smokiem. Aha. No i teraz mogę. Nie, no jestem na game modzie. No mogę latać teraz, to mogę. Ja tylko udawałem, że mogę latać tak bardzo szybko. Ale jednak tak nie mogę latać bardzo szybko. Ale jestem bardzo szybki. Ale ja tego smoka zdobyłem legalnie. Wiem, to wygląda, jakbym latał sobie po prostu. <coughs> Na game modzie, ale to nie jest tak. Normalnie, legalnie. Legalnie latam. Jak na elytrze. Jak na elytrze. Elytrze bez fajerwerek tak latam. Elytrę z fajerwerkami? Latam jak na game modzie. No kozacko normalnie. No, możemy być mocni. Dobra, jak każdy teraz zostawi suba i lajka, <clears throat> to przemienię się w Wardena. Czary mary, pokus, pokus. Szybko zostawiajcie. Ja jestem legalnie Wardenem. I tutaj leci kidy. No jak? No nie, no nie da się zabić. Ej, ale chłopie. Jestem mocniejszy. Haha. Jestem mocniejszy i zjem całą wioskę. No taka. Jo, zabiłem wreszcie kogoś. Jest.
Jest, trafiony. No i co, teraz się mnie boisz? Haha. Jestem najmocniejszy po prostu. Uratuję cię. O, sorry, sorry. Uratowałem się, masz szczęście. No i teraz ty, o.